Słysząc słowo bliźniaczki, na pewno myślicie o dwóch takich samych dziewczynach, ale w naszym przypadku jest całkiem inaczej. Dziewczynki, już jedziemy. Gdzie jest Amber? Pewnie znowu się maluje, znając ją. Idź po nią, dobrze? Okej, mamo. Ach, gdzie ta Amber jest? Amber, jedziemy już. Nie wchodź mi tutaj, ja się maluję, nie widać? No widzę, ale musimy już jechać. Ach, no dobra, tylko czekaj, pomaluję się jeszcze. Czego oni jeszcze chcą? Nie takie same. Odcinek pierwszy, nowe. Dobrze, dziewczynki, i już jesteśmy. Proszę, chodźcie. Dobrze, dziewczynki, i co, podoba się wam? No, nie jest najgorszy, ale mógł być ładniejszy. A tobie, Luna? Jest bardzo ładny. To może chodźmy go zobaczyć. Dobra, no to tak. Tutaj jest kuchnia. Tutaj jest salon. Tak, telewizor. Tu jest nasza sypialnia z tatą, a wasza będzie na górze. A tutaj jest wasz pokój. Tak. Dobra, tylko dlaczego tu jest jedno łóżko? No bo tak, z tatą zanim kupowaliśmy ten dom, to nie zauważyliśmy, że są tylko dwie sypialnie z dwoma dużymi łóżkami, więc no. Ale nie martwcie się, dokupiliśmy jeszcze drugie łóżko tam. Okej. Dobra, to ja zaklepuję te. Dobra, to ja mogę spać tam. Następnego dnia. Amber, wstajesz. Już szkoła. Och nie. Tak, już idę się umyć. Tak, mamo, już wstaję.
Dobra, umyję się, poczeszę się i przebiorę się. Okej, już. Sprawdzę, co słychać u moich obserwatorów. Okej. Tak. Teraz się przebiorę. Okej. Dobra, to ja już idę. Dobra, to zadzwonię po jakąś taksówkę. O, już jest. O, hej mamo. Hej córciu. A Amber już poszła? Chyba tak, chociaż nie widziałam dokładnie. Aha, to ja już idę. Pa. Pa, pa kochanie. Trzy, cztery. Dobra, i idę na lekcję. Drodzy uczniowie, a więc tak, wy jeszcze nie wiecie, ale mamy nowe dwie uczennice. Chodźcie tutaj. Dobrze, a więc przedstawcie się. Dobrze, a więc tak. Ja jestem Amber i chyba nie muszę się wam przedstawiać, bo każdy zna moje konto na TikToku. Na pewno nie znacie? Mam bardzo dużo ops. Ale dobra, zresztą tak, jestem Amber, jestem piękna, jestem gwiazdą internetu, nagrywam na TikToka. I to chyba tyle, co chciałam powiedzieć. No to tak, ja jestem Luna i przeprowadziłyśmy się tu z Amber ze wsi i no, piszę swoją książkę, jestem dość nieśmiała. No i chyba to tyle. Dobrze, a więc przedstawiłyście się. Mam nadzieję, że cała klasa polubi was i no, to chyba tyle. Zapoznajcie się z planem lekcji i mam nadzieję, że wam się tu spodoba. Po lekcjach. No hej, przystojniaku. O, to ja już może pójdę. To pa!